Siemanko maniacy Fishing Planet, witam Was serdecznie znów fishingmike. No i zapraszam na kolejny um, odcinek z serii e, Szybka akcja bez zamulania. Jesteśmy na potok Kaniq, tym razem czawycza, pospolita, medalowa i unikat. Pokażę Wam wszystkie trzy sposoby na co łapię. Pierwsze, w sumie pierwsze, pierwsze dwa będą dość podobne. Duże minogi bez zadziorówki sześć zero, czyli te większe, już, już w ogóle idziemy w kierunku tych dużych ryb, więc czawycza właśnie jest jedną z nich. Ja ławię, ja łowię na, na bottom spinnera czternastokilowego na tym łowisku, żeby ten exp był całkiem w porządku. Tak więc ryba jest całkiem fajna, jeżeli chodzi o, o walkę z nią. Nie stawia za dużego oporu, ale też exp nie jest mały. No i też jeżeli chodzi o finansowo, nie wychodzi ona najgorzej. To była nasza pierwsza rybka. Druga, tak jak wspomniałem wcześniej, też będzie podobnie. Duże minogi też na grunt. Aczkolwiek tutaj ten potok, ta Alaska cała, piękna sceneria. W ogóle najbardziej chyba mi się podoba z wszystkich łowisk, na których do tej pory byłem. I przede wszystkim fajne, fajne doświadczenia, jeżeli chodzi o spinningowe doświadczenia. Także można się z nią tutaj, z tym spinem pobawić. No i co? Przede wszystkim te ryby cechują się raz, że walecznością, dwa, że, że to są jedne z większych ryb na tym łowisku, więc czawycze, dużo ich tutaj, łatwo dostępne ryby, ale medalówkę, widzicie, czternaście kilo już, to już jest taka, taki konkret. Żeby tutaj złapać medalówkę i unikat, to już troszeczkę więcej zabawy. No ale widzicie, moja, mój unikat złapany troszeczkę inaczej, kopyto dziesięć centymetrów w nocy. Generalnie unikaty łowiłem tylko i wyłącznie w nocy, więc możliwe, że, że w dzień gdzieś też się pojawiają, ale w nocy ta częstotliwość przy, przy lekkim zachmurzeniu na, na niebie była dużo, dużo lepsza. Tak więc kopyto dziesięć centymetrów, główkę jigową, tutaj czterdziestoośmiogigową sześć zero. Ja polecam bezzadziorowe główki jigowe, aczkolwiek na tym levelu, jak grałem, nie, nie, nie posiadałem tej bezzadziorowej. No i bestia jest dość duża. To jest już ryba, która, do której trzeba mieć konkretną wędkę, ewentualnie na tą czternastkę czy, czy piętnastkę to się trosz-, troszeczkę musicie pomęczyć. Jak widzicie, sąsiad obok, a sąsiad nie śpi, <laughs> więc, więc generalnie, e, więc też pozdrawiamy sąsiada. No ale generalnie y, ryba mega waleczna, już się wydaje, że jest już blisko, e, a, a tu odpływa. E, sprzęt mam dość konkretny, em, tutaj na, na tą, em, na tą, e, akurat na ten spin. E, jak widzicie, e, to nie jest e, typowy kołowrotek e, spinningowy, tylko e, już, już, em, meczowy, także e, Taki bardziej profesjonalny sprzęt akurat na tą, na tego unikata. Więc jeżeli chodzi o spina, właśnie tutaj o ryby, to po-, polecam taką już osiemnastokilową wędkę. Jeżeli chcecie łapać medalówki, unikaty bez problemu, z fajnym doświadczeniem, to taka osiemnaście kilo wędka jest ok. Ta jest dokładnie osiemnaście przecinek osiemnaście i pół kilo, jeżeli chodzi o, o kołowrotek i o wędkę i o kija, także, także łatwiej, ale jak widzicie, łatwo też nie jest. No, cecha, cecha unikatów, cecha tych największych ryb to jest taka, że, że dość mocno walczą i to jest fajne w tej, w tej grze, to jest akurat ta realność tej gry jest, jest naprawdę fascynująca i bardzo mi się podoba w porównaniu do, do innych. Spokojnie tutaj na, na kanika możecie wpadać już po, powyżej trzydziestego piątego levela, ten exp idzie szybciej i, i dość fajnie to się też prezentuje. No i mamy już naszą bestię. Patrzcie, dwadzieścia osiem kilo unikatowa czawycza robi wrażenie, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć doświadczenia bez, bezzadziorowej główki. Jakby była bezzadziorówka, to prawie tysiąc sześćset doświadczenia, także polecam stosować bezzadziorowe główki jigowe. No i co? Marker standardowo dla Was rzucam minus czterysta dwadzieścia jeden siedemdziesiąt jeden, minus dwieście dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem, a kopyto dziesięć centymetrów, wczesna nocka, godzinę widzieliście. Także dziękuję serdecznie, jeżeli Wam się oczywiście podobał ten filmik, proszę o kliknijcie subka, na pewno mnie to zachęci do dalszej pracy. Trzymajcie się, hej!